Witajcie. Tematem tej krótkiej serii filmików będzie biznesplan, czyli taki dokument bardzo przydatny w życiu, szczególnie gospodarczym. Czym jest biznesplan, najlepiej zrozumieć, jeżeli popatrzymy na ten obrazek. Zauważmy, mamy tutaj bardzo miłą panią, która trzyma pod pachą pewną teczkę. Ta pani zamierza wejść w interakcję biznesową z tym oto miłym dżentelmenem. Zapewne w tej teczce, którą za chwilę wręczy temu panu, są plany nowego przedsięwzięcia, czyli biznesplan tego przedsięwzięcia. Zapewne w tym biznesplanie jest dużo pozytywnych wykresów i obrazków, takich jak widzimy tutaj w tle, które pokazują, że firma będzie się niezwykle rozwijać, rozpędzać, aż ogarnie cały dostępny jej rynek. Biznesplan jest właśnie po to, żeby pokazać, jak firma będzie się rozpędzać, rozwijać i ogarniać rynki. Po co go więc piszemy? No, po to, żeby pokazać innymi słowy, że firma będzie przynosić zyski. Ważne, żeby już od początku pisania biznesplanu być świadomym jednej rzeczy, mianowicie tej, że zysk jest wynikiem prostego równania. Przychody minus, minus koszty równa się dochód, czyli właśnie nasz w uproszczeniu zysk. Jest to, uściślając, zysk brutto. Zysk brutto po odjęciu od niego podatku staje się zyskiem netto, czyli tym, o co nam właściwie chodzi, jeżeli prowadzimy firmę. No, bo to, co jest przeznaczone na podatek, nie czarujmy się, to już nie jest to, na co mamy jakikolwiek wpływ. Biznesplan ma być więc po prostu pisemnym dowodem na to, że firma przyniesie zyski. Stąd to równanie, które tutaj widzimy, jest dla nas podstawowym prawem działania przedsiębiorcy. Tak podstawowym, że powinniśmy się je sobie wydrukować, przypiąć nad łóżkiem i nie odpinać, dopóki nie sprzedamy swojej firmy, co może nastąpić po kilkuset latach, no kilkudziesięciu latach szczęśliwej działalności. Dziękuję.